Teraz w trakcie audycji słyszymy historię ludzi, którzy śmieli, oględnie mówiąc, sprzeciwić się aparatowi państwa PiS. Każda inna i każda poruszająca. Chyląc czoło przed postawą wszystkich mówców, chciałabym, byśmy porozmawiali przez chwilę o rozwiązaniach systemowych. I mam tutaj pytanie do pana sędziego Dominika Czeszkiewicza. Na trzecim Kongresie Prawników Polskich w czerwcu tego roku padła deklaracja, iż prawnicy nie przespali ostatnich lat i są gotowi do odbudowy praworządności. Panie sędzio, jaki jest plan naprawy wymiaru sprawiedliwości? Od czego bezwzględnie trzeba go rozpocząć? A przede wszystkim, czy istnieją mechanizmy systemowe i rozwiązania legislacyjne, a jeśli tak, to jakie, które możemy wprowadzić, a które zastosowane spowodują, iż sądownictwo będzie niezależne i niepodlegające żadnej ingerencji rządu, żadnego rządu.
Dobry wieczór Państwu. Dziękuję za zaproszenie. Ja chcę powiedzieć, że jestem tutaj jakby w zastępstwie pana sędziego Dariusza Mazura. A dlaczego w zastępstwie? Naszego wiceprezesa Stowarzyszenia Sędziów Themis, tak, które mam zaszczyt reprezentować. Dlaczego w zastępstwie sędziego Mazura? Bo sędzia Mazur dzisiaj wraca, jeszcze mam nadzieję już wrócił z Rzeszowa ze swojej rozprawy dyscyplinarnej za słowa, które wypowiedział na temat pani pełniącej obowiązki prezes, ja to podkreślam, pełniącej, bo nie mamy legalnie powołanej prezes Sądu Najwyższego, pani Manowskiej. Tak wygląda teraz nasze państwo, nasze instytucje. Trybunał Konstytucyjny jest Julii Przyłębskiej, Sąd Najwyższy jest pani Manowskiej, prokuratura jest pana Ziobry. To nie są instytucje państwowe po prostu. Ale odpowiadając na pani pytania, część odpowiedzi na to pytanie znajduje się w raporcie, chociaż no, mam zaszczyt być współautorem tylko małego wycinka tutaj tego aneksu pierwszego w raporcie dotyczącego prokuratury. Co chcę powiedzieć? Ten system, ten proces burzenia praworządności, burzenia instytucji dzięki obywatelom, tacy jak tutaj obecni, między innymi, trwa. Sądownictwo już się chwieje na nogach. Jest bardzo mocno poobijane. Ja mówię tutaj już o sądach rejonowych, okręgowych, jeszcze trochę apelacyjnych, no już raczej nie Sąd Najwyższy.
I ten proces trwał bardzo długo, także nie łudźmy się, że to będzie łatwe do odbudowania. Mówił o tym pan Wojtunik, że kadry, tak, już, <laughs> kadry są najważniejsze, to mówił ostatnio pan Wytrykowski, myślę, że pan Kocjan będzie mógł coś na ten temat powiedzieć, bo to padło to stwierdzenie na konferencji na OKRS, że kadry są najważniejsze, dlatego idąc za tym, no, reformy polegają na wymianie kadr, no i to ma miejsce, a że nie są to fachowcy, no to każdy już wie, no, mamy neosędziów, mamy prokuratorów awansowanych w przeciągu paru miesięcy z rejonu do apelacji i tak dalej, ale wymiana kadr nie jest najważniejsza. Musimy zmienić cały system. Pierwsza rzecz, w mojej ocenie, pierwsza rzecz najważniejsza, no i nie tylko, bo i to wiem też, że Stowarzyszenie Iustitia ma to w swoim projekcie ustawy, my też jako Stowarzyszenie Themis, muszę Państwu powiedzieć, piszemy swój projekt i pierwsze, co musimy zrobić, to musimy zmienić KRS, Krajową Radę Sądownictwa. To jest główny problem, bo to jest organ, konstytucyjny organ, tak, który jest niekonstytucyjnie powołany teraz, także nie mamy tego KRS-u. Musimy zastanowić się, co zrobić z ponad, to jest ponad 2000 sędziów powołanych z pomocą tego organu, uważanego, tak, tylko za KRS, ale nie jest to organ znany polskiej konstytucji. Mamy projekty, jak ten KRS ma wyglądać i tyle, i potem i po kolei. W międzyczasie Trybunał Konstytucyjny, tu wiem, że Fundacja Batorego ma też gotowy projekt, jak Trybunał Konstytucyjny odbudować. No i oczywiście prokuratura. Bez tego nie ruszymy. I dopiero wtedy, kiedy będziemy mieli niezależną, odpolitycznioną całkowicie prokuraturę i służby, wtedy też trzeba będzie zmienić ustawę o ustroju sądów powszechnych. To jakby będzie drugi krok, aczkolwiek są to dalsze plany. Tak jak powiedziałem, podstawa to Krajowa Rada Sądownictwa i decyzja co do tak zwanych neosędziów. Ja od razu też publicznie mogę to powiedzieć, że nie spodziewajcie się Państwo, że skończy się to chaosem w sądownictwie. My nie mamy zamiaru unieważniać dziesiątek tysięcy wyroków, orzeczeń sądów. Nie mamy zamiaru też wyrzucać tych ludzi z pracy, którzy z różnych względów, aczkolwiek, no, tak jak mówiłem, w sposób nielegalny awansowali. W każdym razie mamy gotowe rozwiązania, na przykład delegacji stałych ustawowych z sądów wyższych do sądów wyższych instancji, tak w miejsce teraz tych powołań, które nie spowodują zapaści w sądownictwie. Sądownictwo będzie funkcjonowało i mało tego, tutaj już pani Lempart o tym mówiła, i tego sobie też życzę na wyborach tych niedzielnych, proszę Państwa, bo porównuję sądownictwo i salę sądową z tym, co się będzie działo przy urnach wyborczych. Obywatel przychodząc do urny, przychodząc do sądu, nie może mieć żadnych wątpliwości co do tego, że zostanie potraktowany w sposób uczciwy. Od paru lat z takimi wątpliwościami mamy do czynienia w sądach, niestety, bardzo, bardzo często uzasadnionymi oczywiście. Mam nadzieję, że tych wątpliwości nie będziemy mieli w niedzielę, aczkolwiek są to chyba raczej płonne nadzieje.
Dziękuję bardzo. W pełni się z panem zgadzam. Idąc w niedzielę na wybory, dokonujmy wyboru również przez pryzmat